Cześć, witajcie w moim pierwszym odcinku. Dzisiaj będziemy nagrywać nie na polu. Pokażę wam, jakie sztuczki umiemy.
Obróciłybyśmy ekran, no ale dobra.
Się nie da, bo na telefonie.
Tutaj najpierw się pokażemy. Cześć, jestem Natalia. Teraz siebie.
Dobra, mnie jak będę się gimnastykować, zobaczymy. O Boże.
Tamta druga to Andzia, oczywiście umiem na
Ja wszystko jak...
Ja pierwsza, tak?
Nie, ja.
Ja przecież miałam być pierwsza.
Dobra, to...
A ty masz jeszcze
Nie, za chwilę na ustawkach.
Tak. Hej. Tutaj jak widać, mamy tutaj, będziemy tutaj mamy właśnie
Czekaj. Joker, przywitaj się. No co, piesku? Dobra.
zaczynamy.
Teraz, dobra, chodzisz do środka. No akurat ja to samo umiem, ale zobaczycie, jak ja będę <laughs> to robić. Puśćcie nogami.
Nogami
No.
potrafię również.
Aj, ale zimno.
Nie wiem,
Nie no, mogliśmy też z perspektywy nocy nagrać, ale nie za bardzo.
jakie coś tam.
No w nocy.
Ha, ale weź, głupio by było. Pokażę wam jeszcze coś.
Dobra, się musimy streszczać, bo mam dziewięć procent baterii.
Okej. Teraz Andzia.
Dobra, chodź tu.
Czekaj. Co?
Trzymaj.
Ja? Andzia teraz.
Dobra, mogłam wejść jednak w ten. Dobra.
Zaczynaj.
Chodzisz na pistolet. Dobra. Tego nie pokazywałaś. Sobie zapomniałam.
No wiem, no bo powiedziała, żeby się streszczać. Się zaraz rozładuje. Hej, chyba kropi trochę. No, kropi. Już? Dobra, koniec.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, no to już, bo ja miałam krócej.
Bo...
Bo ja też chcę jeszcze.
Nie dam podnieść.
Dobra, jeszcze ja.
Dobra. Chodź tu.
Chodzę, tylko
Drzewko.
Zrobię to samo, co Andzia zrobiła.
Zobaczycie, takiej z mojej perspektywy. Przechodzimy.
Hej!
Dobra, jeszcze będziemy na huśtawki.
Tak.
Chodź, zaś trzeba wyglądać huśtawki, chodź.
Jeszcze
Nasze przejście do wymiaru.
Mogę ja? Ja? Mogę też?
Dobra, weź zaplątaj. Czekaj. To trzeba zaplątać. Żeby się nie... Ten. Ała.
Dobra.
Się jebłam.
Albo wiesz co, wiesz gdzie to daj?
Czekaj, i tak. Zostaw, zostaw.
Nie. Okej. Okej. Zobaczycie teraz jak robi Fabia. Okej. Zrobię też coś fajnego.
No.
Raz, jeszcze tylko muszę się wysłać. Okej. Okej, okej, okej. Czekajcie, zejdę na chwilkę i wejdę jeszcze raz. Patrzcie.
<laughs> No, no, ja tak nie umiem. Się nie uniosę.
Zobaczycie.
Co ty robisz? <laughs> Mogłam ci podać. Co, wysoko, nie? Dla ciebie?
Średnio właśnie. Uważaj, właśnie niski dam. Tarzan boy!
Dobra.
Okej, teraz włączę.
Dziury mam. Bo byłam pod domkiem. Trzymaj.
Teraz, teraz robisz na tej? Na czym teraz robisz też na tej?
Nie no, na tym samym.
To jest brat Andzi.
Weź nagrywaj.
Poczekajcie. Zrobimy zbliżenie.
O, Nata!
Właśnie wchodzi. Tam na przyczepę.
Nata!
Tak, już, już, już. <laughs> Dobra. To Andzia, która sobie złamie kolejną rękę.
Bardzo śmiesznie, ja ręki nie złamam, tylko obojga.
Dobra, poczekaj, stanę tutaj też.
Wielka różnica. Ej, weź się trochę jeszcze trochę oceń.
Jest bardzo ładnie. Dobra, jeszcze jedna sztuczka. Masz dla ciebie.
Nie.
Czekaj. Teraz na drugiej huśtawce. Czekaj. Masz procent. Dziewięć.
dziewięć procent, dziewięć.
Nie, no teraz zrobimy na tej huśtawce.
Nie za długo mi to trwa.
Tak.
Czekaj, no.
Jeszcze gorzej.
No Nata, nie ciągnij.
Idziemy.
Uważaj!
Ja robię pierwszą sztuczkę. No później oczywiście będzie też na dwóch huśtawkach. Jak to zwykle.
No, ale ja będę na tych dwóch huśtawkach. No tak.
Ale ja chciałam zrobić huśtawkę. Pod warunkiem, że mnie później pohuśtasz na huśtawce.
No pohuśtam się. Znaczy pohuśtam się. A ty też mnie pohuśtasz.
Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Patrzcie. Szybki...
Dawaj. Dobra.
No to się bardzo wysoko huśtać.
A jak mnie pohuśtasz, to jest pytanie. Moim telefonem. Nata, coś ty robisz? Dobra, trzymaj.
Okej, ściągnij teraz, ty będziesz na tej huśtawce coś robić jednego. Okej. Czy już od razu na obu? Na bok, dobra. Najpierw oczywiście na tą żółtą musi wejść. Później dopiero na tą.
O, A, za nisko na mnie już.
Okej. No to byśmy już... Czekajcie chwilkę.
Dobra, żeby nie podskoczyło. Dobra, dość. Bo...
To jest huśtawka, na którą można sobie usiąść. Z chęcią by usiadła.
Artur!
Artur, chodź tutaj na chwilkę.
Chodź tu!
Zrobimy mu zbliżenie.
Chodź tu!
Chodź na chwilkę.
I nie jedz styropianu znowu.
<laughs> Artur, no chodź. Chodź na chwilę.
Aj.
Ale nie, on, Andziel chce tylko... A zresztą to mnie. Teraz ja. Masz mój telefon. Ty mi będziesz musiała wyżej.
Dobra. Najpierw jedną. O, już osiem minut zeszło nam.
No dla mnie też jest tak troszkę za nisko, wiesz?
A ja jestem wyższa. To wielka różnica. Boże, Nata.
No i zaplątałam się.
Dobra.
Tak, tak.
Nata! <laughs>
Za nisko jest. To mnie matko
A, siadam na ciebie. <laughs> Dobra, więc my
Dobra, idziemy teraz jeszcze w kryjówce do jej brata.
przywitacie się i pożegnacie z moim bratem. To są ostatnie minuty.
Oczywiście okłamiemy, że niby my gramy, no nie? Że my gramy.
Artur, co robisz? Cześć, Joker. Nie walaj się znowu po tym.
Hej.
Przywitaj się.
Hej.
Dobra, więc tym akcentem i tym słowem kończymy.
Ej, to są moje historie.
Okej, pożegnaj się.
Nie robimy taki pokaz mody dla Jokera.
No tak, nie syp. Dobra. Prze- y, pożegnaj się.
O, o.
Pożegnaj się. Ja też się z wami żegnam. Do następnego odcinka.
B, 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 B.
Cześć.